Dzisiaj pokażę Wam, jeśli się uda, jak wygląda wizyta prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Idę do KPRM-u, czyli do pana premiera Morawieckiego na spotkanie. I tyle. Ciągnę walizę ze sprzętem. Zmachany jestem, bo idę pod górę, a przede mną już stoją policjanci i pan na rowerze. Pani chce za mną przejechać. Weszliśmy do KPRM-u. Teraz czekamy z godzinę czasu na to, co się wydarzy. Mamy dziennikarzy, fotoreporterów. Może ja wlezę na zwyżkę. Stoi sprzęt. My stoimy i czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Jak co? Ja jestem, nagrywam. Tu chłopaki czekają. Tu się dzieje. A my czekamy. Zobaczymy, jak długo to wszystko potrwa. Mam nadzieję, że szybciutko.
What is called that?
Yeah, maybe just try.
Hi, ISO?
Usually if you turn off all those funny stuff.
Wczoraj był przez ciebie na
40 minut później.
I oto tyle zamieszania. I po 30 sekundach tyle co widzieliście, został pan prezydent, pan premier i pan prezydent. Skończyła się nasza robota. Półtorej godziny czekania i tyle. Teraz będzie punkt drugi. Zobaczymy, jaki to będzie punkt, jak to będzie wyglądać. Zrobiliśmy powitanie pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego przez pana premiera Mateusza Morawieckiego. Teraz czekamy na to, by pójść na wypowiedź dla mediów, na dwór, do ogrodów. Koledzy tu już czekają. Niektórzy obrabiają zdjęcia. Ja swoje już wysłałem. Zobaczymy, ile tu poczekamy. Na razie było 40 minut, przepraszam, godzina opóźnienia. Co będzie z tej godziny? Zobaczymy. Jest nas dużo. Do ogrodu idą tylko aparaty. Kamery zostają wygonione. No i tylko pytanie, czy będziemy marzli na dworze, czy będziemy tu siedzieli i czekali, kiedy nas wyprowadzą. Jesteśmy na dworze, czekamy. Z tyłu mamy piękne rosomaki. Czekamy. Tutaj czekamy. My fotoreporterzy, a tam czekają dziennikarze.
Єврокомісії щодо цього, щодо пошуку дітей і повернення, яких російська держава зло намагається позбавити родини, позбавити країни сімейної і національної ідентичності. Дуже важливо, що і такій формі російської агресії, а форм у них багато, ми протистоїмо разом, разом назавжди з Польщею, разом назавжди Україна і Польща. Дякую, Матеушу, ще раз. Дякую вам, Польща.
No i po wszystkim. Prezydent Ukrainy i premier pojechali, fotoreporterzy się rozchodzą. Ja kończę wysyłanie zdjęć i tyle.